Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wszyscy szanowni Państwo. Proszę Państwa, od tygodnia, dokładnie od tygodnia trwa festiwal nienawiści, chamstwa, hejtu. Nie przeciwko nam, nie przeciwko mi, nie przeciwko rządowi Zjednoczonej Prawicy. Hejtu przeciwko zarządom organizacji pozarządowych, które od lat wykonują znakomitą pracę edukacyjną. Z tego miejsca, z tego miejsca chcę bardzo serdecznie Państwa przeprosić. Zarządy czterdziestu kilku organizacji, hejtowane niemiłosiernie, pod adresem ludzi z tych zarządów, z tych organizacji, płyną groźby karalne na mediach społecznościowych, płyną groźby w T V N-ie, płyną groźby z waszych ust. Szanowni Państwo, bardzo was przepraszamy. Będziemy dalej budować społeczeństwo obywatelskie i prosimy Państwa o to, żebyście dalej z nami byli. Bardzo was przepraszamy za ich hejt. A teraz, proszę Państwa, na czym polega ten hejt? Porozmawiajmy spokojnie, szanowni Państwo. Wyrzuciliście tu z siebie mnóstwo takich pomyj, również w tych przemówieniach dwóch pań poseł wcześniej przez tydzień. To posłuchajcie, posłuchajcie te kilka minut. Posłuchajcie te kilka minut. Proszę Państwa, zanim zdemaskuję wszystkie kłamstwa i wszystkie pomówienia, żądam od was, nie macie prawa mierzyć nas swoją brudną, nieuczciwą miarą. Nie wszyscy są, nie wszyscy są tacy jak wy. Nie wszyscy są tacy jak wy. Wykażę te kłamstwa i te hejty i te pomyje na trzech płaszczyznach. W oparciu o trzy, o trzy rzeczy, które państwo przeinaczacie przez ostatni tydzień. Po pierwsze, niezależni eksperci. Kiedy ustanowiliśmy program, w ramach którego czterdzieści milionów złotych przekazaliśmy organizacjom pozarządowym, fundacjom i stowarzyszeniom, ogłosiliśmy komunikat na stronie internetowej ministerstwa, dostępny dla wszystkich. W tym komunikacie jest napisane, że minister edukacji i nauki może, może powołać ekspertów. Może powołać ekspertów, ale to on podejmuje decyzję, bo ekspert przekazuje opinię, nie podejmuje decyzji. Decyzję podejmuje minister. Proszę Państwa, kiedy powołałem, kiedy powołałem ekspertów,
Panie pośle, panie pośle, zgodnie z regulaminem pan może wyjść z sali, jeżeli pan nie chce słuchać.
to co Państwo mówiliście?
Pańskie prawo.
Będę cytował, to są Państwa zdania. Czarnek powołał pisowskich ekspertów. Ekspertów od ryzyka, którzy będą mu sprzyjać i oceniać jego wnioski tak, jak on chce. I co?
Tak byście wy zrobili, bo tak robicie zawsze, rozdając miliardy złotych swoim organizacjom pozarządowym bez żadnych weryfikacji. Tymczasem ci pisowscy eksperci, eksperci od ryzyka, wydali w połowie negatywne opinie. Wiecie państwo dlaczego? Dlatego, że my ekspertów nie ustawiamy. Nam są eksperci potrzebni do tego, żeby pokazać ewentualne braki we wnioskach. I co się działo dalej? Proszę państwa, przekażę państwu informację na temat tego najważniejszego dzisiaj podnoszonego tematu, tej tak zwanej willi. Nazwaliście państwo ten program Willa Plus tylko i wyłącznie dlatego, że jedna zasłużona organizacja, prężnie działająca od lat w Polsce, nabyła nieruchomość, która jest nazwana willą. Od tego nazwaliście cały program Willa Plus, obrażając wszystkie inne stowarzyszenia i tą fundację również. Proszę państwa, karta oceny merytorycznej wniosku, wniosku Fundacji Polska Wielki Projekt. Uwaga, powiedzieliście, powiedzieliście, proszę państwa, że jest negatywna. Tu są wszędzie tak. Tu jest wszędzie plus. Ostatnim tylko, w ostatnim tylko punkcie jest napisane, że trzeba zweryfikować koszty. Po to jest ekspert, żeby wskazał na pewne niedostatki wniosku. I co? W wyniku tego Fundacja Polska Wielki Projekt dostarczyła dodatkowe dokumenty, operat szacunkowy. I tak się działo ze wszystkimi fundacjami. We wszystkich wnioskach, które były jakiekolwiek braki, był kontakt z fundacjami i każda fundacja dostarczyła dodatkowe dokumenty weryfikujące ich wniosek. Tylko że my, proszę państwa, robimy to uczciwie, a wy mierzycie nas swoją brudną, złodziejską miarą. Nie wszyscy są tacy jak wy. Proszę państwa, druga rzecz. Nieruchomości. Nieruchomości. W dwunastu przypadkach z czterdziestu pięciu organizacje pozarządowe wystąpiły o nabycie nieruchomości na siedzibę fundacji. Proszę państwa, chwilkę się zastanówcie. pięć milionów złotych na siedzibę w centrum Warszawy dla Fundacji Polska Wielki Projekt. pięć milionów złotych, które nawet w jednej złotówce nie trafiają do tej fundacji. One w całości są przeznaczone na nieruchomość. Nie idą do kieszeni na wynagrodzenia, na ekspertyzy, na fałszywe jakieś projekty, na miękkie projekty. Ile miliardów wydaliście na tego typu rzeczy? Ile miliardów jest w waszych kieszeniach? Całe pięć milionów idzie na nabycie nieruchomości. Proszę państwa, proszę państwa, w umowie, W umowie, która jest zawarta, która jest zawarta z tą fundacją, tak jak z dwunastoma innymi, jest zobowiązanie do prowadzenia w tej nieruchomości działalności edukacyjnej na potrzeby konkretnego projektu edukacyjnego. Nie można tego przeznaczyć na cokolwiek innego. To nie idzie w prywatne ręce. Nawet jeśli po zakończeniu projektu, a trwałość projektu we wszystkich unijnych konkursach jest pięcioletnia, ktoś chciałby zbyć tą nieruchomość, to nie idzie do prywatnych kieszeni, tylko na cele statutowe fundacji, bo tak stanowi prawo fundacji i wy to wiecie. Ale nie! Wy macie inne praktyki. Dla was byłoby lepiej i gdybyście to wy robili, to byście kupili za te pięć milionów jedno z mieszkań naszego posła, który ma dziewięć mieszkań, które zarobił na te mieszkania ciężką pracą w spółce miejskiej w niewielkim mieście. Są też tacy cwaniacy. Są też tacy cwaniacy. Ale te pieniądze, uwaga, uwaga, Fundacji Polska Wielki Projekt idą gdzie? Do Skarbu Państwa. Pieniądze z Ministerstwa Edukacji i Nauki idą do Skarbu Państwa na siedzibę fundacji. Gdzie tu jest jakikolwiek skandal, jakakolwiek afera? Ze Skarbu Państwa do Skarbu Państwa, nie do waszych prywatnych kieszeni. Proszę Państwa, ale poruszone tym faktem organizacje, poruszone tym faktem organizacje same zawnioskowały, uwaga, to jest ważne, niech pan posłucha, bo później pan będzie mówił, że pan czegoś nie wie. Proszę Państwa, podpisują już dzisiaj aneksy do umów. Aneksy, zgodnie z którymi nie będzie można zbyć tej nieruchomości przez piętnaście lat. Przez piętnaście lat. Bo oni uczciwie do tego podchodzą. Oni je będą wykorzystywać wyłącznie na cele projektów edukacyjnych. Znacie Państwo takie projekty? Przez piętnaście lat nie można zbyć tej nieruchomości. Gdzie tu jest afera? Gdzie tu jest afera? Proszę Państwa, czterdzieści milionów złotych dla czterdziestu pięciu organizacji. Wiecie Państwo, ile wydaje Rafał Trzaskowski, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, tylko jednego roku na organizacje pozarządowe w Warszawie? Blisko trzysta milionów złotych rocznie. Proszę Państwa, nasi, nasi radni we wszystkich miastach wojewódzkich składają pytania do prezydentów z Platformy Obywatelskiej, ile środków finansowych, nie na nieruchomości, tylko do kieszeni, na wynajem band ulicznych, które są wynajęte w konkretnych godzinach tylko żeby hejtować. Ile milionów rocznie przeznaczacie? Wie ile, wiecie, ile tego będzie? Blisko miliard. Jeżeli tylko w Warszawie to jest trzysta milionów złotych, policzcie sobie Państwo wszystkie te, wszystkie te miasta wojewódzkie zarządzane przez Platformę. Zapytamy, zapytamy również, zapytamy również, jak to jest, że te fundacje nie potrzebują siedziby. A wiecie Państwo, dlaczego nie potrzebują?
Dlatego, że prezydenci tych miast wynajmują sto kilkadziesiąt metrów w centrum wielkiego miasta, na przykład na Nowym Świecie, za cenę wielokrotnie niższą niż wartość rynkowa wynajmu takiej nieruchomości. Zapytamy, komu wynajmują i za jaką cenę, i będziemy o wszystkim informować opinię publiczną. Tu się zdziwicie. trzysta milionów złotych tylko w Warszawie, czterdzieści milionów na czterdzieści pięć organizacji pozarządowych, które zobowiązały się do realizacji konkretnych projektów edukacyjnych i to przez konkretne, długie, długie lata. I następna rzecz, proszę Państwa. Zwracam się teraz, szanowni Państwo, proszę mi nie przeszkadzać, bo to będzie bardzo ważny głos. Zwracam się, proszę Państwa, do przywódcy opozycji, pana Donalda Tuska. Panie Donaldzie Tusku, przywódco całej opozycji bez względu na liczbę list. Zechciał pan nagrać w swoim, w swoim stylu chamski, chamski filmik o czterdziestu milionach złotych, które zdaniem pana spowodowały, że nie ma pieniędzy na szkoły. Słyszeliśmy tu u pani Dziemianowicz-Bąk, że jest bieda w szkołach, że nie ma inwestycji, że nie ma inwestycji w, inwest- w nieruchomości, że nie ma pieniędzy na podwyżki, że po prostu jest katastrofa. Panie Donaldzie Tusku, panie Donaldzie Tusku, oto pierwsza plansza. Tylko poprzedni rok. Tylko poprzedni rok. pięć miliardów dwieście milionów złotych inwestycji z Polskiego Ładu w infrastrukturę edukacyjną samorządową. Plus sto siedemdziesiąt milionów złotych w edukację niesamorządową. Plansza numer dwa. To jest, proszę Państwa, to jest, proszę Państwa, to jest, proszę Państwa, podsumowanie za dwa lata. siedem i pół miliarda złotych. siedem i pół miliarda złotych przez dwa lata od polskiego rządu na inwestycje w infrastrukturę edukacyjną, także informatyczną. Panie Donaldzie Tusku, pani Szumilas, pani Hall, powiedzcie Państwo, kiedy, w którym roku zbliżyliście się chociaż do połowy tej kwoty? I macie czelność mówić, że czterdzieści milionów złotych na organizacje pozarządowe cokolwiek tu zmieniają? siedem i pół miliarda złotych w życiu takich pieniędzy nie inwestowaliście w szkoły. Plansza numer trzy. Zechcieliście powiedzieć, że w polskich szkołach nie ma pieniędzy na porady psychologiczne, na opiekę psychologiczną. Panie Donaldzie Tusku, szanowna opozycjo, oto dwa i pół miliarda złotych tylko w ciągu tego roku. Tylko w ciągu tego roku. osiemnaście tysięcy dodatkowych etatów psychologów, pedagogów specjalnych w polskich szkołach. Panie Donaldzie Tusku, powiedzcie, kiedy zbliżyliście się chociaż do połowy tej kwoty? Do połowy tej kwoty. I macie czelność mówić, że czterdzieści milionów złotych na znakomite organizacje pozarządowe to jest jakaś willa plus? To jest chamstwo, a nie willa plus. Kolejny, proszę Państwa.
Kolejny slajd. Panie Donaldzie Tusku, szanowna opozycjo, oto subwencja oświatowa. sześćdziesiąt cztery i cztery dziesiąte miliarda złotych w tym budżecie. W tym budżecie. To jest o ponad jedenaście miliardów więcej niż w zeszłym roku. Kiedy zbliżyliście się chociaż do połowy podwyżki takiej subwencji oświatowej? Chociaż do jednej czwartej. Nigdy! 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 I wy macie czelność mówić, że w polskich szkołach nie ma pieniędzy, bo czterdzieści milionów poszło na znakomite projekty edukacyjne dla świetnych organizacji. I ostatnia rzecz, szanowni państwo. To jest skala waszej zdrady polskiej edukacji. To potraficie robić. tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć zlikwidowanych szkół. To jest wasze dzieło w edukacji. To jest wasze dzieło w edukacji. I na koniec, proszę państwa, i na koniec, proszę państwa, jeszcze, jeszcze przypomnienie, przypomnienie kilku kłamstewek, które nawijane, nawijane powodują potężny hejt przez tydzień. Oto jedna z, jedna z osób z Platformy Obywatelskiej, jedna z pań poseł, stwierdziła, że w zarządzie i we władzach, konkretnie w Radzie Programowej Fundacji Polska Wielki Projekt, zasiadają europosłowie Prawa i Sprawiedliwości. Otóż, proszę państwa, problem polega na tym, że ta fundacja nie ma Rady Programowej. Więc jak mogą zasiadać w Radzie Programowej fundacji, jak jej nie ma? Ale kto się tym przejmuje? Kłamać, kłamać i nawijać. Kłamać, kłamać i nawijać. Inna pani poseł stwierdziła, inna pani poseł stwierdziła, że finansowanie otrzymały projekty, które nie spełniały kryteriów i otrzymały, uwaga, najmniejszą punktację. Problem polega na tym, szanowni państwo, problem polega na tym, że nie było żadnej punktacji. Więc jak mogą mieć najmniejszą punktację, jak nie było żadnej punktacji? Kolejne kłamstwo, nawijane i nawijane. No i trzecia rzecz. Proszę państwa, to, co zrobiliście z jednym z najlepszych, największych opozycjonistów polskich, przedstawicieli polskiej opozycji antykomunistycznej, człowieka niezwykle zasłużonego, który trzy lata temu uzyskał nagrodę od Kongresu Polska Wielki Projekt i zasiadał w Radzie Programowej Kongresu wydarzenia. Stwierdziliście, że z tego powodu, i to powtarzaliście w swoim medium, w swojej tubie propagandowej w T V N-ie, że ta fundacja do niego należy. To jest chamstwo i wstyd. Kłamiecie, kłamiecie i kłamać będziecie. Na koniec jeszcze jedna rzecz, ostatnia. Nie macie prawa w związku z tym, że kłamiecie i zmyślacie, nie macie prawa mierzyć nas swoją bandycką, złodziejską miarą, bo nie wszyscy są tacy jak wy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam dwie minuty przerwy.
Pani poseł, to nie jest debata. Pani poseł, wymienione zostało. Zarzucił nam kłamstwo.